Siemka widzowie, z tej strony FreshKing, tym razem jest ze mną prawie cały TEAM Lama, czyli Rybak, Adix,
Siemaneczko.
Tam.
no i oczywiście Abesiak.
Siemka.
Dzisiaj spróbujemy zweryfikować, czy w naszym teamie lepsze jest stare pokolenie, czy może młodsze. A wy widzowie nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji, no i oczywiście kodziku w sklepie G G Zbrojarz. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, na kogo stawiacie. A ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Sponsorem kanału jest kanał Good F G T. Link znajdziecie w opisie.
Dobra, no to zaczynamy.
Ja będę...
Jest, jest Abesiak. Dobra, zaczynamy nagrywać.
Dobra, Rybak, wiesz jaki jest plan?
No.
Wygrać.
Nie mam planu.
Uważaj.
Okej. O, to tutaj niebezpieczne u mnie. Pomóż, pomóż, w boksie mam go.
Oj, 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 oj.
Dobrze, dobrze.
Ja musiałem cofnąć.
Dużo dostał.
Pomagam. Rybak trzydzieści dwa.
Rybak mu trochę.
Ale już tylko trzydzieści dwa zostały. Leży.
Dobra, leżę.
Jeszcze fresze porobię. Aj, było blisko.
Jest obok mnie, jest obok mnie.
Pomóż, Abesiak, pomóż tutaj.
Dobija mnie. Nie, leci się.
Ja ci, ja ci dobijam, tak, ja ci dobijam.
Dawaj. Dobrze.
Kurczę.
Kurde, Abesiak, nie.
Yeah!
Dobiłem.
Ja porobiłem rybaka, ale ty nie porobiłeś fresha, jak to?
<laughs>
Znaczy...
Ja zadałem, zadałem dwieście dziewięćdziesiąt obrażeń.
Dobra, gramy do dziesięciu. Dobra, Rybak.
Ja już konkurencję zrobimy, konkurencję.
Taki sam plan. Taki sam plan.
Konkurencję możemy zrobić jak chcesz. Jakby. Wiesz, że to będzie pierwsza konkurencja, druga realistyki i trzecie tam muszę przejść.
Rybak ma totalnie zero.
O, o, fresh.
To jest rankingowy.
O. Ja? Tak, zgadzam się.
Ty, ja padłem.
O nie.
<laughs>
Szykuję pieniądze.
sto osiem.
Nie, pompa mi nie strzela.
Alfa. Aj!
Wreszcie mega zero.
Oho.
Pompa mi nie strzelała, no.
Aż kończymy.
<laughs>
Ajajaj.
Co?
Rozpompiła mi się pompa.
Panie.
Dobra, let's go.
<laughs>
<laughs>
Jak ją napompić?
Nie wiem. Shoutout z Scottem i tak dalej.
Jeden leży.
Ej, ten. Yy...
Dajesz tam radę?
No,
O!
Ajdź.
We dwóch żeśmy go trafili, nie?
Chyba jest.
<laughs>
<laughs> dwa jeden.
Ale tak, <laughs> nie chwal fresha przed zachodem, tak. Tak przysłowie jest. Pomagam.
FreshKing nie ma tego.
Mam w boksie go. Mam w boksie jestem. Pompa mi szczeliła. Spadnie, dobra, dobra.
Ajajaj, nie zdążyłem uciec.
Powalony.
Trzymam kciuki za ciebie.
To ma, masz pula, uda się.
Bierz go, rybak.
To było mega.
<laughs> Dobrze.
Dwóch.
Nie.
Dobrze!
O!
Ja myślałem, że to jest moja ściana.
Kategoria jakby, że pierwszy boksy, potem realistki i potem na, na końcu trzeci jakaś poddetrend jakiś.
Oj, oj, pomocy! Pomocy, Adix!
O, rybak.
O!
Co jest?
Czy dostał?
Adik, pomóż.
Tak, nie mam rybaka obok siebie. Leży.
Dobra, ja leżę, obity jest, obity jest.
FreshKing, dla mnie mamy
Kasę musiał potańczyć.
Idę, idę, idę już, idę już.
mega mało.
Nie!
O, powolo.
Pomp, nie miałem przeładowanej pompy.
Dobra, let's go. No, no, i ile, ile już jest?
Dobra, rybak, trzymamy się razem.
Trzy, dwa.
No to może, jak, możemy sobie na konkurencję jakby, że nie liczy się, że...
Trzymamy się razem? Daj rączkę, daj rączkę, już idę do ciebie.
Oj, oj, oj. Robi się niebezpiecznie. Nie, też tym razem to nie. Aj, aj, aj! Oj, dostałem mocno, mocno.
O nie, trzydzieści dwa. Aj, dwa razy trzydzieści
Dobra, leży.
Pięknie!
dwa dostałeś.
Oj, oj.
Haha! Yo, yo!
Udało się, dobra.
Hm.
Remis dopiero no. Oj, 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 dostałem. Oj, oj, oj. Dedam, dedam. Mam dwóch.
Kurde, ajajaj, pomocy, pomocy. A nie, ty nie żyjesz.
Dawaj, spamuj go, spamuj go.
Hmm. Ojoj.
O, oj, dostałem.
Kurczę, dwadzieścia H P. Adix dwadzieścia H P ma.
Weź. Już dada. Nie dada. Jestem dzbanem w tę grę.
Dostał.
Mam jeszcze rybaka u siebie.
Zero.
<laughs> pięć
Dobra.
Aj, aj.
trzy.
Jeden. Mam dwóch.
O, ale dostał.
Oj, oj.
Dedam.
Już ma zero. Ja też mam zero. Dobra, padł.
No, w dwóch.
Dobra, wygraliście pierwszy raz.
Ale znowu spam! <laughs> Po prostu nasze pokolenie um- nauczyło się grać na M C.
A do ilu gramy?
Na C S A.
<laughs>
C S A się za dużo grało.
Gramy do dziesięciu wygranych, tak?
O kurde, ty. Jakim cudem to wszystko wasze?
Dostał trzydzieści dwa. Jeszcze spamią mi M.
FreshKing ma totalnie ma bardzo mało ma.
Mam dziurę w sobie. Jeden leży.
Nie no. Ale spama dostałem, no.
Ouu.
Oj, ładnie dostał.
Oj, oj.
Oj. Oj, dostałem.
Kurczę, blade jedenaście H P.
Oj. Nie uleczy się, wiesz. Co ty mi... Aj!
<laughs> Odblokował mi drzwi.
<laughs> Piękne, piękne.
Rybak mam, rybak mam pytanie.
No.
Pomożesz mi potem zrobić ustawienia F P, jakby O B S-a lepsze?
Oj, oj. Ajajaj. Leży, leży rybak, leży rybak. Leży, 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 let's
Ona mało, mało mają.
Leży
go.
Aj.
FreshKing.
Co?
Aj, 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 aj.
<laughs>
Co to wy... Co?
Nie wiem, kometę robi.
Ale nas porobili.
Co?
Ty to może jednak to młodsze pokolenie jest lepsze, rybak, co?
No level sekundy.
<laughs> Okej. Uważaj plecy.
Dostałem, dostałem. No, leży, leży, <laughs> let's go.
Brawo.
To więcej. Teraz.
Rozwalili mnie.
No, ja
Dostał, leży.
Brawo.
zgubiłem, zagubiłem się w ogóle, nie?
siedem sześć.
Wiem, wiem, wiem. Mam Fresh Kinga, znaczy nagrałem.
No.
Tak.
Obydwaj tu są. Patrz, jak porobię na I Q. Chciałem porobić. Oj, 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 pomóż, pomóż, dawaj się szybko.
Oj, oj!
Panowie, ja mam tyle pingu, że... Rybak dead, prawie, rybak dead. Dead prawie, rybak dead.
No,
Ojej.
Jak tyś to...
dwóch załatwiłeś.
Pomóż, pomóż! Wychyliłem wiatr.
O Jezu. Uważaj.
Tak jest!
Dobra, ale farta miałem.
Kurde, no.
Ale miałeś loa już, nie?
O!
Oj!
Podmieniam. Bo jestem rybaka.
Lecę.
Leży.
O kurczę,
Jest.
Leży.
blady.
Pomóż, pomóż, ojej. O, sto trzydzieści dwa, let's go.
Gdzie?
Let's go, leży i jeszcze fresh.
Tak jest!
O, chciałem się uleczyć.
Ajaj, widzowie macie.
Ajajaj.
Dobra.
No jeszcze jedną wygraną, rybak.
Dwóch.
Musimy to wygrać już bliziutko.
O,
Ojej.
<laughs>
człowiek.
No, dwóch.
Podmieniłem, podmieniłem.
Weź jakiś. Kurczę, blade.
Ojej, wygraliście. Dobra, jeden zero dla was.
No dobra.
Haha.
Czyli jakby nie patrzeć, boksy należą do starszego pokolenia.
Dawaj.
No i słuchajcie, teraz jeszcze spróbujemy sobie z realistyki walnąć. Zobaczymy, kto będzie lepszy w realistikach.
Deathrun. Deathrun jeszcze jest dzban po prostu.
Czekaj.
O. Okej. Oj, rybaka mam u siebie. Tak, kurde, boksować się trzeba.
Mogę nic robić.
O. Oj, dostałem. Oj, dostałem X dwa.
Mało.
Pomóżcie.
Leży.
sto osiemdziesiąt pięć został.
Nie mogę się ruszyć.
Weźcie, rybak, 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 leczy się za późno. Gdzie ty jest? Na dole jesteś dopiero. Rybak to jest. Fresh, gdzie? Uważaj.
Oj, oj, oj.
Rybak, jak ty zrobiłeś?
W końcu nie mam lagu.
Dawaj, bo potrzebuję też do leczenia.
Nie. Ja, ja twoim przyjacielem być.
No, rybak. On poszedł mnie zabić. On jest okrutny.
Rybak też mnie zabił jako pierwszy. On jest okrutny.
Nie słyszałeś go.
No.
Oj, oj.
Ile ma?
Oj, oj.
Rybak, ile ma? Powiedz. Let's go.
Aj.
jeden zero. Trzeba wygrać to.
Dobra, jeden zero dla młodszego pokolenia.
Let's go.
Let's go.
Przypominam, że tu jest tylko dziesięć rund do zagrania.
To jeszcze cztery trzeba wygrać.
Mhm.
Dobra, dostał fresh. Podpamimy jakiego widzowie dobrze.
To on ma snajpę.
Karma wraca.
O, o, o.
No, dostał fresh, fresh dostał. O, wypadł fresh. A, i dostałem. Dostałem w jego boksie. Leży, leży, let's go.
Brawo. Ajajaj! Dostałem pompę mocno.
O, snajpera, let's go.
Zabiją mnie.
Ty no, rybak, my tego nie wygramy. <laughs>
<laughs> Weź patyczkę.
Scope'a ci dać, scope'a chcę ci dać, wiesz? No scope'a chcę ci dać. Pyka i patrzcie to, widzowie.
Aha.
Przeładowane miał.
Dobra, zabij go. Dajesz. Masz go w boksie.
Masz rybkę, rybak.
A nie, jednak nie masz.
Ryba, dzięki, dzięki ryby, dzięki, fresh.
Uważaj.
O,
Jakąś rybkę masz.
leży, let's go.
Wow, ale bomba.
Kurde, dostałem.
Ale bomb.
Jest dwa zero. Pod, podjeżdżasz tam, czy... Uważaj tam, uważaj. Ja, ja też skolapsuję, bo lubię go kolapsować.
S K W, rybak.
O, i mikrofon się popsuł. Muszę naprawić. Ale let's go.
Mało.
Pomogę Freshowi. Nie.
To ma... Oj, mam, mam, mam na sobie
Pomogę. Dostał rybak leży, trzydzieści trzy H P miał tylko.
Dobra, leżę. O, nie dostaniesz nic z moich roli.
Oj, dlaczego później dodałeś?
Dawaj, fresh.
Mogę. Dwa na jeden nie uda się prawie.
Skąd wy macie snajpę albo coś?
Nie wiem, Fresh miał kolejny. Let's go. Oj, dawaj Fred, let's go!
siedemnaście.
A.
trzy zero.
<laughs>
Zero. Ty, no roz, roz, rozdupią nas.
No, klepiemy was, klepiemy.
No, rozgramiają nas.
Dobra, zabijam.
Mało, mało ma, mało, bardzo mało.
Ja nie mam nic.
Dedam. Dobra. Niż ja. Ja leczę nie, ale fula miał.
On jest tutaj. Aha.
Rybaka wiesz w pierwszej kolejności.
O nie!
dwieście dwa, let's go, rybak ma mało. Bo mu dałem sto ileś i jeszcze... Digla, digla, let's go.
Co jest?
I dobra, że to wiesz.
Dawaj go, rybak.
Patrz.
<laughs> Ej,
Ty, ja nie mogłem strzelać.
Kurde, no.
To nie mogłem strzelać. Nie wiem, co się dzieje.
let's go. trzy, cztery, jeden.
Ale teraz wypompiłem was i wy, wy,
No, teraz na rzecz wypomnę.
Ale ja cię nie widziałem, ja nie wiedziałem, że tam jesteś na tym na górze.
wydezwielowaliłem.
Myślałem, że tam cię nie ma.
O, o.
No bo ja wyszedłem. Wy wyniszczyliście się, no to ja z drugiej strony wyszedłem.
Dobra, dostał, dostał. Oj, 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 kiepsko, kiepsko. U mnie. U mnie kiepsko, kolaps
Ej, no co jest? Nie mogę
Ja za
jeszcze leciał.
budować.
to... Ja za tobą FreshKing stałem.
Tak?
Pomóż, pomóż, A B C. Pomóż.
Rybak, dasz radę?
Nie wiem.
Oj, dadam, jeden H P, mam jeden H P.
Dobrze, rybak.
Help, help. I...
Co teraz?
Bierz go, bierz go, daj.
Co jest?
Pięknie.
Aj.
Siema.
<laughs> Siema.
Let's go.
Siema.
Dobra.
Rybak porobił.
Aj.
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, pytanie do widzów.
Snajper, dajcie mi snajpę, dajcie snajpę. Nie mam snajpy, ale na mam, let's go.
Pytanie do widzów. Co sądzą o sytuacji z Eriksenem? Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi.
Oglądałem, u babci wczoraj się oglądałem. Mam pomysł sobie. Mam tysiąc I Q. I patrzcie, zrobię tak. Potem myśli, że mnie. Ale patrzcie, jeszcze ja jeszcze od tyłu porobię też.
Oj! FreshKing mam bardzo mało, nie?
Ale tu mam rybaka, let's go. Co tam rybak? Co tam rybak?
Co tam, co tam?
Jak tam życie?
Zapraszam FreshKing do mojego kącika. Taki przytulny jest.
O!
O, let's go. Bierzemy kilofem go.
Od kogo dostałem?
Ode mnie.
Od ciebie? Przybyłem zaś ten, za podłogą.
Było widać ci głowę.
No to dziwne, no.
Będę kolapsował.
O, mam go, mam go, mam go. Tutaj gdzieś. Tutaj jest. Rybasz się. A jaki mi ukradłeś?
Aj.
Za osiem <laughs> dostał.
Aj, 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 aj. Za osiem. <laughs>
Kingo no, to nie zapraszam.
Let's go. Let's go.
dziewięćdziesiąt.
Wreszcie się dostał dada. Ajajaj.
No nie!
Leży, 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 dwadzieścia osiem H P.
Ale Artur I'm. <laughs> Cały, ma cały magazynek się wbiłem i <laughs> ani razu nie trafiłem.
Oj, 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 oj.
Kurwa, znowu zostałem sam, nie?
Jak czyli bombę, oszczędź mnie chociaż. Ja fresh się oszczędziłem. Dobra, dzięki.
Uuu.
Jak ten Stigla strzela?
Pros, pros, strzelałem przez Digla.
Patrz go. On ma aima włączonego.
Let's go.
Zgłaszajcie go, widzowie.
Cześć, sześć dwa, ej, wygraliśmy, wygraliśmy to już.
Zgłaszamy go, zgłaszamy Abesiaka.
Wygrali.
No tak.
Jak wygraliśmy?
Nie, bo się do dziesięciu gramy, tak? Do dziesięciu gramy.
Do dziesięciu, dziesięć minut.
Wygranych.
No to została ostatnia, to i tak wygraliście.
dziesięć, dziesięć rund, czy dziesięć wygranych?
Dwie jeszcze.
To już tak wygraliście. No ale dobra, dawajcie.
Dobra, wygraliśmy. Nie muszę nagrać do dziesięciu wygranych, a nie dziesięciu rund, więc okej. Co tam panowie? Jak tam życie? O, rybak.
Uuu, ale dostał tu, ma mało, ma mało.
Oj. Tutaj jest ryba.
trzydzieści osiem H P mi zostawiłeś.
Jej.
O, fresh jesteś. Widzę cię. Tutaj jest. Dobra, uważaj. Bierzemy kilo, kilo. Kilo, kilo.
On, on ma bardzo duży H P, przecież to taki to ma.
<laughs> Ła, spadłem.
To jesteś rybak, dobra.
Gdzie jesteś? Masz na No weź.
Ej, on poszedł po mój lód.
Mam to.
Przeszukał mnie.
Oj, oj, dostałem spam. Gdzie masz?
Masz wallhacka, nie? Weź, Adix, wiesz.
Ale dostał, dostał.
Oła!
A ty żyjesz? Kilo, dawaj kilo. Kilo, dawaj go.
No możemy kilo. Rzeczywiście.
Też.
Miał być kill off.
trzydzieści dwa mu dałem, więc... więc...
No i gratulacje dla was.
<laughs> Znaczy jakby nie patrzeć, no boksy należą do nas, rybak. Ale realistyki to jednak już te młodsze pokolenie chyba bardziej ogarnia.
No to wiecie,